No dobra, to teraz zrobię taką krótką przerwę pomiędzy sekwencjami. Tak, podejście tutaj. Jednak to coś zmienia, jak widzę. Że jestem zauważalny, rozpoznawalny. Pieprzeni janczarowie. Aha, no tak. O. Trochę trupów powstało. I wskoczę sobie do tego. Nie widzicie mnie? Czy teraz będą upierdliwi janczarowie wszędzie? Dobra, oni sobie szukają. Spojrzymy na mapę. Więc tak, jest tutaj jakaś w pobliżu rekrutacja nowego i wskoczymy do sklepików. Zobaczymy, co się dzieje w sklepikach. O! A no tak, ukryty grobowiec. No to tam skoczę. Ha! Akurat skorzystając z tego czasu wolnego. Świetnie, już mnie nie szukają. Looting, looting. A, i tak skoczę do sklepu, więc nie muszę nic grabić. Przydałoby się jednak zmniejszyć ten poziom poszukiwania. I kupić coś. O, przesyłka. Ho! Nie zajmowałem się miastami, no to teraz atakują. Dobra, co jako pierwsze kupię? Właśnie przydałoby się, żebym jakieś środki, medykamenty kupił. Okej, tutaj powinien być medyk. Ho! Zanim będę walczył, uleczę się. Tak. I lekarstwa doładuję. Trucizny też. Składniki? Zapełniono. O, jakiegoś wziąłem. Skoczcie za mną, zginiecie, jak wpadniecie do wody.
O, nie dał się złapać. To spryciarz. Próbuję na ślepo strzelać przez deski. Z tego co widzę, to ta gra ma coraz więcej bugów.
I am losing him! Ah, now you die!
No nie coraz więcej, przecież wtedy strzelili przez bramę. Dobra, jestem rozpoznawalny i to jest bardzo, bardzo, bardzo upierdliwe. Moment, moment. Ho. Dobra. Myślałem, że nie mam wtedy środków leczniczych, a okazało się, że podbindowałem przez przypadek na jedynkę. Coś. Dobra, trzeba mnie uczynić nierozpoznawalnym. W pobliżu nie widzę żadnego gościa nawołującego. Ciekawe, czy zdołam do tych sklepów wejść niezauważony. Nie widzę na mapie, żeby ktokolwiek strzegł. Dobra, na razie nie ma nikogo. Zobaczymy, co jest u krawca. U księgarza. Karty ze wspomnieniami. Świetnie. Ja już wszystkie mam. To nic ciekawego. Wszystko inne wykupiłem. O, tutaj powinno być coś ciekawego. Sakiewki. Tak, duża torba na spadochron. Rzadziej trzeba będzie kupować. Pas na noże. To już 15 noży? Nie, 20. Spadochrony. No i to farbowanie ubrań, które nie działa z moim pancerzem. A zaraz. A nie, 15, dobrze. Kupione do maksa. W banku coś jest może? Jest 41 tysięcy.
Transaction concluded.
Okej, tutaj jest miejsce, gdzie mogę wysyłać ludzi. Nie tu, ale tutaj już widać tą bombę. Tu? Moment, wezmę kogoś. A, nie mogę wziąć. Dobra, ale za to mogę... O! Ha.
Ciekawe, czy mogę rzucić tak. Nie? Musiałbym wziąć ich.
That could be him. This Beylik is
<laughs> Moment. O. Tak. <laughs> Bang. W ten pusty łeb. To tak. Tam rekrutację widzę. Tak, co po rekrutacji zrobimy? Okaże się. Może do kowala przejdziemy? Co jest u kowala? Naprawa, która tutaj nie działa. Zbroja! Teraz już metalowa. Są gorsze oczywiście od tych, co mam. Uzbrojenie. Młot bojowy. Szybkość większa, reszta gorsza. Rapier. Może kupię. A to? To jest gorsze, zdecydowanie gorsze. Chyba rapier kupię. No. Mała broń. Nóż Bajazyda. Takie same statystyki jak to, co mam. O, ta broń była już w dwójeczce.
You will be well satisfied. I know it.
He will get an earful from the guard walking round.
Zresztą zdaje mi się, że ta też. Okej, jest szybka, jak widać. To co teraz? Teraz wskakujemy do jakiegoś tunelu i przejdziemy do ukrytego miejsca. Gdzie jest tunel? Niedaleko. Tu, ukryte miejsce. A może w pobliżu jest jeszcze jakieś... A nie, tu jest dopiero do kupienia. Nie ma nic bliżej? Dobra, skaczemy do tunelu. Może gdzieś tam po drodze będzie ktoś, kogo będę mógł przekupić albo zabić, żeby zmniejszyć poziom mojego poszukiwania.
Hagia Sophia. Aha, tu jest sklep Sofii, ale jeszcze nie skakujemy. Dobra, zawsze jak patrzę na tą minimapkę... O, tutaj mnie nie szukają. Nie rozpoznają. Fajnie.
Can you take Altan to the medrese tomorrow and Wednesday?
Może po prostu tam mnie rozpoznawali tylko dlatego, że dopiero co ta misja była. Dobra. A nie! Zmniejszony poziom poszukiwania jest. Z jakichś dziwnych przyczyn. I tak, przekupimy. I oczywiście wykonamy trik, który nigdy się nie nudzi. <laughs> I do ukrytego miejsca. Gdzie jest ukryte miejsce? Zawsze właśnie jak patrzę na minimapkę, to zwracam uwagę głównie na to, co mam zaznaczone. Co jest bardzo denerwujące, dlatego że nie zawsze akurat tam chcę iść. Pomóż mieszczaninowi. No dobra. Pomogę. I szybka metoda.
Fight for an honorable cause, Arkadashim, not just your life.
If I can help others as you have helped me, I most certainly will.
I jeszcze ile miejsc jest? Już wypełnione. To była ostatnia rekrutacja, chyba że mi kogoś zabiją. A jak widać, tamtego chyba nie zabili, bo tylko jedna rekrutacja od tamtego momentu była i wypełnione, jak widać. Momencik, czy tu gdzieś są strażnicy? Nie. Bym poszczuł cygankami strażników.
And the fraud, the Sublime Porte decree his goods forfeit.
Co jest? A, on już przekupiony. I już nie pamięta, że mu ukradłem sakiewkę. Ciekawe, gdzie jest to ukryte miejsce. Wygląda jakoś tutaj. Aha, może na poziomie gleby. Chyba tak. A, momencik. Teraz kółeczko. Jednak nie, bo bym walnął w tamto. Dobra. Nadgorliwiec. Ha.
Sekret Hagia Sophia. Ishak Pasza był podziwiany za swój honor i odwagę. Szczątki tego słynnego tureckiego asasyna spoczęły w podziemnej krypcie, do której można się dostać ze świątyni Hagia Sophia. Ukończ poziom w mniej niż 6 minut. Tak jest! No to nie ma co mi trężyć czasu. Od razu do przodu. Od razu w tą stronę. Teraz złapiemy się za cegłówki. Skok w drugą. Teraz nie zawiedź mnie! Dzięki. Dobra. Kontynuacja po cegłówkach. Wspaniale. No. I do przodu. I teraz na ziemię. I trzeba się przejść, obczaić co i jak. Taki dziwny ten żyrandol ten na samej górze. Trzeba go zbadać z bliska. Na szczęście niby tak, takie dziwne odgłosy są, ale można do woli na tym stać. Okej. I teraz tu już jest drabina. Dzięki temu jak stracimy, znaczy jak spadniemy, to można tutaj od razu się dostać. Teraz tutaj trzeba zahaczyć się. Aha, no tak. Dobra. Dzięki szczerbom można się tu poruszać. Co dziwne, bo bez szczerb on by się złapał za każdy ten fragment. Ale dobra, tu jest zjazd. Okej. Tu jak kamera sugeruje, <laughs> w drugą stronę trzeba.
Teraz na to i w tą stronę. Dawaj do góry. Hops. I tak. Jak znowu kamera sugeruje, trzeba wejść na murek. Teraz trochę wyżej. I mamy chamski hint. Okej, i w bok. Przypadkiem nie nacisnąć spacji, to się kończy śmiertelnie. Tak jest. I troszeczkę wyżej. Tutaj już można. I teraz już można skoczyć. I na miejsce. Woda! Dobrze, że głęboka jest. Nie skacz na głowę w nieznanych miejscach. <laughs> Dobra, i jest tutaj grobowiec. I skrzyneczki 3. No i ze zwłok zdzieramy zbroję i szakapaszy, która potrafi odbijać większość kuli pocisków. Okej, dodatkowy cel zrealizowany. Wracamy do miasta. I tyle! Sekret Hagia Sophia. Zrobione! No, nareszcie wydostaję się z tego miejsca.
Tak, w tej masce mu do twarzy. I teraz zobaczmy, co jest dookoła. Nic takiego ciekawego. Więc polecę tylko na misję, powysyłam ludzi. Tak, i wrócimy, zrobimy jakieś zadania.
He will get himself killed.
Dobra, i tutaj jest też... O, uzupełnię braki w moim zapasie. Tak, ładunki zaczepne. Zaczepne to jak największy. Szrapnel. Świetnie. A nie, zmienię przecież na przylepkę. A może... Nie, tym razem będzie wybuchowy zwykły. Z taktycznych. Taktyczny od razu wybucha. Niech będzie średni, bo mam dużo. Pokażę wam, jak działa owcza krew. Dywersyjne wszystkie są. Chociaż w dywersyjnych mógłbym zmienić, żeby były na mały rozrzut, bo przecież niepotrzebne tam jest duże. <laughs> O, 49 wiadomości. I zobaczmy, ile zarobiłem. Jakieś 20 parę tysięcy. I tak, asasyni mam tutaj wypełnione. Tak. I zobaczmy, czy mam w każdym mieście po 5. Na szczęście nie musiałem... O, tylko Rodos, nie? Ale Rodos jest zablokowany. Póki nie zajmę się multi. O ile zajmę się w ogóle. I tu jest kilka... O, miasto w oblężeniu, miasto w oblężeniu. Miasto będzie w oblężeniu przez cały czas, dopóki nie puszczę tutaj misji Broń Miasta. Jeśli wygram, to przestanie być w oblężeniu. Jeśli przegram, no to przejmą templariusze. Dobra, i to jest bardzo... A, mam tutaj prawie we wszystkich miastach... O właśnie, wszystko jest rozwinięte, że nie mam misji rozwoju miasta, a tylko pojawiają się nowe misje. I zawsze tam po 4 nowe misje są. Z tego co zauważyłem. I w prawie wszystkich miastach mam rozwinięte całe. Tutaj jeszcze w tych ostatnich paru.
O, zabezpiecz szlaki handlowe. To każdy sobie z tym poradzi. I Sługa Boży Madryt. Puścimy tych. Jeszcze dorzucimy jakiegoś. Dwa miejsca niby są. O. Rzecz jest taka, że jak tutaj misja zawiedzie, to biorący w niej udział zginą. Więc trochę nie warto ryzykować. Tutaj jest rozwój jeszcze. Rozwój kosztuje. To nie sklep wolnocłowy. Tak. O, tutaj jakaś prosta misja od Marsylii. Puszczę na siódmym gościa. I pozostała reszta to są zwykłe misje, czyli bez tych gwiazdek w poziomie trudności. O, z tymi gwiazdkami to są z rozwoju miasta. Niestety chyba nic nie można zrobić, żeby stale 100% było w przejęciu miasta. Znaczy we wpływach. Trzeba non-stop coś wysyłać ludzi, żeby coś robili. To się opłaca i to jest bardzo upierdliwe. Jak już chyba mówiłem. Znajdź kreta. <laughs> Trzeba wybrać się do ogródka. Okazja. Dobra, postaram się tutaj wszystkie możliwe misje rozwoju miasta skończyć, tak. A resztę niekoniecznie. Tunis. W Tunezji też wszystko rozwiniemy. Szlaki handlowe. Oczywiście przy każdym z tych jest tutaj właśnie opis misji. Ale to jest powtarzalne mocno. Okazja. W każdym mieście jest okazja. Zresztą zawsze jest okazja. Dobra. Ten na piątym też poleci, dostanie jakieś poziomy. Reszta ok. I tak. Teraz trzeba popatrzeć, którzy nie są zajęci, to są niezajęci. Pójdą sobie na koncert. Trzeba dbać o kulturę. Tutaj potrzebny jest specyficzny gość, zabić szpiega. Dobra, olewam resztę. Coś się stanie, wzrośnie.
Robię to maksymalnie szybko, dlatego że po prostu to jest wtórne i po tylu razach już potrafi się bardzo znudzić. A śmieszny bug jeszcze zauważyłem, że można było wysłać... Znaczy, pojawiło mi się 4 misje zwerbuj nowych asasynów w bursie. I puszczam na jedną, ok. Puszczam na drugą, ok. Puszczam na trzecią, ok. Puszczam na czwartą, gra się wysypuje. Spis powszechny. Dobra. Dobra, nie chce mi się wysyłać wszystkich czterech, niech coś się zdarzy. A, tu obrona miasta. 98. Zgodnie z tym, co powiedziałem, nie będziemy ryzykowali. Tutaj już bronią miasta w bursie. Admirała zgładzić. Ciekawe, czy jest specjalizacja. Jest tutaj jeden wolny. Doprowadzić wodę. Potem zainstalować gaz. I Aleksandria. Kodeks. Moment. To jest z trudnością 1. Wszystkie tu są z trudnością 1. Mało opłacalne, ale no niech będzie. Musi coś się dziać. To wyślę wszystkie 4 misje. Zresztą opłaca się tylko wysyłać na maksa wszystkich. Ale nie będę tego marnował czasu na to. O, akurat przyfarciło. Został specjalista. Dobra. Ponawysyłani. I lecimy. A nie, jeszcze do sklepu, bo mam 0 spadochronów, nie wiadomo czemu. Gdzie jest tutaj? Jest. 0 spadochronów. The hell? A, jeszcze do Kowala może skoczymy. Odblokować, znaczy nie odblokować, tylko wykorzystać nowe miejsca na strzały i inne takie rzeczy. Amunicja, składniki. O, korpus z lądem. Czemu nie? Na razie nie zamierzam nic zbierać, bo nie zamierzam przerw robić. Bełty. A nie jeden. 20. Wspaniale. Lubię noże.
Idiot. His brains must be scrambled.
Must have been smoking the funny stuff.
Dziwne jest to, że oni mnie nie szukają, a ci z pistoletami. O! Jest tu jeden specjalista. Ciekawe, czy się odwróci, jak będę za nim biegł. Nie odwraca się. Więc chyba też tak działa ta zbroja.
Why are you here? Get down!
Zobaczmy.
I know that.
A, teraz to po prostu mnie zauważył. No dobra. Do krawca miałem przejść. To idę do krawca. Uhuhuch. Jest jej fragment animusa. Gdzie jest? Tutaj jest. Ciekawe, ile mi brakuje do 50. O, 42 mam. Jeszcze parę na mapie odkryłem. Więc jak pozyskam 50, to cała reszta pojawi się na mapie. Dobra, jest tutaj... Widzę 5, 6, 7. Dobra, mam tu 7. Odkryje się na pewno też więcej. To przy okazji, jak będę przerywał i poza nagrywaniem. Tak więc teraz udajemy się już na misję. To może do Sofii. Jest blisko. Dobra, to śmigam tam.